Witam widzowie. Dzisiaj trochę świątecznie. Odcinek. Lekki przegląd zrobimy, co jest w środku. Jakie młode. Co przybyło w hodowli. Również też wszystkim życzę wesołych świąt. Dobra, to patrzymy, co się, co przybyło. Samczyk na jajkach szarik siedzi. Swoje jajeczka mają z samicą czarną. Lentek żółty też jeszcze na jajeczku. Tak jak mówiłem, ten samczyk będzie prawdopodobnie, widzowie, do, do handlu. Tu jego samiczka. No tutaj mój samczyk stary jeszcze z samiczką znieśli jajeczka. Tutaj też boki mają. Jeszcze również jajka. O, już słychać, że coś się dzieje w środku, bo słyszę uderzenia. O, tu również. O, bardzo spokojna parka czarnych boków. Wczoraj jeszcze się pokąpały, dlatego są troszeczkę takie mokre. Tutaj siedzą również wydymki, karmią młodego szarika. Nie bij, nie bij. Próbuję go utrzymać, ale ucieka, ucieka, chowa się pod staruszków. No tutaj go weź, o, lepiej. Tutaj dalej nic, nic, nic. Tutaj siedzi młody też. Żółty.
Tu po moich właśnie jest. Widzę, że w miarę nakarmiony. Chowają go, chowają go ciemne. Jedno jajko było nieza, niezalęgnięte, tylko jeden się wykluł. Nie wiem, taki niegłupi z głowy się wydaje. Zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy go bliżej. On taki równiutki się wydaje. No, zobaczymy, zobaczymy, co będzie z niego. Tutaj ich trochę jest. Tutaj samiczka czarna od kolegi. Moja czerwona wydymki. Tu, jak mówiłem, jakiś czas temu nabyta para czerwonych wydymków. O, tutaj jest również młoda samiczka właśnie. Tak myślę, że samiczka. Widzowie. Pierzeje z orlików. Tutaj również samczyk. To jakiś czas temu, widzowie, właśnie włożyłem ruszt. Będę pra- prawdopodobnie całe pomieszczenie tym rusztem tutaj wypełniał. Na razie tylko pod, no, pod takie rzeczy jak karma czy woda, ale będę właśnie całe pomieszczenie tym rusztem wypełniał. Zobaczmy, co się tu dzieje w takim razie. Tutaj widzę, nazbierane jest na jajeczka. Tutaj jest chyba, z tego co widziałem, młody. Tak. Też raczej szaryczek, żółty.
Tutaj wiem, że samiczka siedzi na jajku, ale to chyba od siwych szar- szarików jest. Tutaj właśnie również lentaki czerwone. Samczyk siedzi właśnie na gnieździe. Tam parka również. Dosyć spokojne gołąbki. Zobaczymy, co tu po nich będzie. Tutaj jest chyba od szarików również. Chyba jeszcze nawet podpisane, tak, szaryki, ale to dopiero jajeczka. Tutaj również szaryki. A, tu mój samczyk już, już, już szuka panienki. Panienki już szuka. Widzę, że nazbierane na gniazdo. O, a tutaj są te młode, co jakiś czas temu, widzicie widzowie, te motyle. O, widzę, że lentaczka chyba jest przegięta, to będzie z jajeczkiem. Tutaj również prawdopodobnie czerwona jest. Już chyba tak ze dwa dni chodzi. Lentaczka przygięta. O, zobaczcie widzowie, jeszcze mam jeszcze mam te ciemne, nawet są dwie sztuki, ale nabity. Nie da rady chodzić. Ciemne dwa jeszcze. O, jejku, jak nabity. Z przodu, zobaczcie. To po mamkach, bo właśnie nie miałem co rzucić, to im zostawiłem. A tutaj widzę samiczka ta, co na O L X-ie stoi chyba z samczykiem, jajeczko znieśli, tak. Dokładnie znieśli. Muszę tu coś zrobić, żeby... No tu i samczyk odpoczywa sobie. O. Takie gołąbki są naprawdę spokojne, że...
Tu widzę młody boczek. Żółty. Są również dwa młódki. Czekaj, zobaczymy, pokażemy co macie. Jest tu, jak widzicie, ich kilka. Widzowie, zobaczymy, co tutaj jest. A tutaj jest jeden młody lentak. Też żółty będzie. Chyba jeden bok właśnie też żółty. Tak. Tutaj również widzę jednego młódka. O, nawet go na, napakowali. Też żółty bok. Chyba będzie dosyć zgrabny bok. Tak go tutaj karmią rodzice. No tutaj też tiplery siedzą na jajkach od orlików również. O, widzę, że cepele szukają nowego miejsca. Muszę trochę im posypać witamin, bo widzę, że zjadły wszystko. No widzicie, widzowie, jeszcze dwa ciemne i to równiutkie takie.
Po mamkach. A tutaj jeden z tych motyli. Patrzę, że mi też wydymy żółte zniosły. Patrzę, że też tutaj boki mają jajeczko. Też bardzo fajny samczyk, widzowie. Czyściutki, zgrabny. W miarę spokojny. No widzicie, że w miarę tutaj się coś dzieje, przybywa w hodowli. Co niektórzy powiedzą, że nie mnożą o tej porze. O, tutaj jest fajna samiczka też. A tutaj od kolegi samiczka. Jak mówiłem, ruszt położę tutaj na całej, na całej długości. Tutaj te wydymki właśnie widzicie, widzowie. Jakieś niedawno nabyte. Wystawiałem je na grupie, pokazywałem wam. Nie wiem, może będą mamki, może będą... Zostawię im coś, żeby się rozmnożyły chociaż raz. Ciężko powiedzieć.
Zobaczymy, jak się sparują. Ci widzowie, jak to różnorodność ras. Jak mówiłem, samczyk czarny obrał sobie miejsce. Orlik. Tu samiczka orlika też. Też sobie zostawiłem. Dopi- tylko co zaczęła pierzeć. Widzicie, widzowie, kilka nowych w hodowli jest sztuk. Widzę, że orliki również już zaczynają miejsca szukać samczyki. Powiedzcie mi, widzowie, te tutaj to są sroki, czy to są ciemne na czarnych ogonach, bo to chyba jest coś pomiędzy. Ale gołąbki są naprawdę zacne pod względem chowania młodych.
Patrzę, że następne idą. To by było na tyle, widzowie. Jak mówiłem, wesołych świąt i do zobaczenia w następnym tygodniu w rynku Wysokim Mazowiecku. Myślę, że bez problemu będzie. W Łomży jeszcze się nie pytałem, ale dam wam znać, jak będę się zapytam, no bo to okres przedświąteczny, to rzeczywiście się trzeba zapytać chyba. Pozdrawiam i miłego oglądania.